Winylowa anegdota. Moi drodzy, autentyczna sytuacja, która kiedyś mi się przydarzyła. Dotyczy e, próby e, prostowania płyt winylowych e, w swoim zakresie. Mianowicie <clears throat> przeczytałem mniej więcej, jak to należy zrobić i postanowiłem to zrobić. Moi drodzy, do rozgrzanego piekarnika włożyłem płytę na pięćdziesiąt stopni na pięćdziesiąt minut. Płyta mi się pięknie wyprostowała, natomiast mojej mamie zachciało się piec ciasto i te pięćdziesiąt stopni z tą płytą w środku przestawiła na dwieście. Ciasto pachniało winylem, nadawało się do wyrzucenia, a płyta również. <laughs>